Cześć kochani, witajcie na moim kanale. Ja jestem nadal w trakcie szkolenia, natomiast właśnie zakończyłam e, etap procedury bezpieczeństwa i awaryjne. Tutaj pokażę Wam, musiałam przestudiować tę oto książkę, żeby to wszystko pozaliczać. Na szczęście mam już to za sobą i dlatego znalazłam e, chwilę czasu i dziś chciałabym zabrać Was e, do centrum i w końcu coś pokazać w tym Dubaju, a nie tylko filmiki e, nagrywane z domu. Ale jeszcze zanim wyruszymy na miasto, to chciałabym razem z Wami odpakować moją walizkę, która stoi tam za mną, ponieważ ostatnio miałam przymiarki już tego całego mm, naszego stroju, w którym będziemy pracować, więc zaczynajmy.
I know I've been away. Trying to get my straight, girl. Don't get my shit away. Trying to get my straight, girl. I know I've been away. Trying to get my straight, girl. Don't get my shit away.
Od razu chciałam Wam zaznaczyć, że nie wszystko odpakowuję z folii, ponieważ te rzeczy są jeszcze do ewentualnej wymiany, dlatego muszę obchodzić się z nimi delikatnie. Ale jak już będę miała wszystko skompletowane, to na pewno szczegółowo Wam pokażę. Więc jeżeli macie jakieś ewentualne pytania co do stroju, to możecie zadawać je w sekcji komentarzy.
I just wanna know if you're pretending. I know I've been away. I'm just trying to get my paper straight, girl. Don't get my shit away. I'm just trying to get my paper straight, girl. I know I've been away. I'm just trying to get my paper straight, girl. Yeah. Don't get my shit away. I'm just trying to get my paper straight. Baby, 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 baby. Don't put me down. Don't do me wrong. I ain't got no one at all. This penthouse view ain't as beautiful as you. Wanna have time, but I could make room for you. Oh, I used to tell lies, but I would never lie to you. I've been spree on my dime, looking all kinds of new. Do you know what I like? What would you like to do? Tell me, tell me, I tell you. I know, I know I've been away, away. I'm just trying to get my people straight, girl. Don't get my shit away. I'm just trying to get my people straight.
I know I've been away. Just trying to get my paper straight. Don't give my shit away. I'm just trying to get my paper straight.
Ja właśnie otrzymałam te rzeczy, które były dostępne na stanie i niestety na przykład kapelusza, ponieważ mój kapelusz jest w najmniejszym rozmiarze, w rozmiarze X S, nie był dostępny od ręki. Jeszcze jest kilka rzeczy, których właśnie brakuje w tej walizce, dlatego po prostu muszę jeszcze kilka dni poczekać, aż uzupełnią magazyn i już odebrać, żeby mieć po prostu cały komplet. I z tego miejsca chciałam Was bardzo serdecznie zaprosić na mojego Instagrama, na którego na pewno wrzucę e, zdjęcia właśnie w tym stroju. Zapraszam Was również serdecznie do subskrypcji tego kanału, zostawiania łapek w górę pod tym filmikiem i możecie napisać mi w sekcji komentarzy, e, gdzie Wy byście, mm, ponieważ mam w planie zrobić właśnie taką profesjonalną sesję zdjęciową w tym stroju i właśnie zastanawiam się, gdzie mogłabym to zrobić. Myślałam o, o pustyni, ale jeżeli macie jakieś inne pomysły, to zapraszam do sekcji komentarzy, tam możecie dzielić się ze swoimi pomysłami. I teraz już bez zbędnego przedłużania zabieram Was na wycieczkę, na miasto. Też mam kilka spraw do załatwienia, między innymi muszę wykonać zdjęcie do wizy, ponieważ zostałam wylosowana do wiz- na wizę do Stanów Zjednoczonych i muszę zrobić specjalne zdjęcie do tej wizy, więc właśnie dzisiaj jadę to zrobić.
Hold on, hold on, fuck that.
Listen, seeing you got ritualistic. Cleansing my soul of addiction for now, 'cause I'm falling apart.
Yeah. Tension between us just like picket fences. You got issues that I won't mention for now, 'cause we're falling apart.
Zdjęcie do wizy wykonałam w tym namiocie, który możecie zobaczyć tam w oddali.
Passing up on my own way, I can't blame you. Listen, harder building trust from the distance. I think we should rule out commitment for now, 'cause we're falling apart. Leaving, you're just doing that to get even. Don't pick up the pieces, just leave it for now. You keep falling apart.
Te centrum handlowe jest tak gigantyczne, że niestety się w nim zgubiłam, co zdemotywowało mnie do nagrywania, ale lista miejscówek w Dubaju, które chciałabym odwiedzić, jest długa, więc na pewno będzie ciekawie.
Call me. Still got love for your mommy. I know you wanna be somebody, even if you gotta leave somebody. Yes, I'm hurting, yes, I'm jaded. Most of the things I don't wanna say. I won't be around while you chase. You'll try to come back when you're famous. I always want the truth, but it's dangerous. You got something real, not basic. You wanna get with me, stop. Yes, I'm hurting, yes, I'm jaded. Most of these things I don't wanna say. I won't be around while you chase. You wanna hit me up when you make it. You'll try and come back when you're famous. I always want the truth, but it's dangerous. You got something real, not basic. You wanna get with me, stop. Dogs on this side, dogs over on this side.
A tymczasem dziękuję za oglądanie i widzimy się w kolejnym filmiku.
Told me about all your insecurities for what?